Siemanku, witam Was w kolejnej piwnej recenzji. Dzisiaj zajmiemy się piwkiem sezonowe, złociste, limitowana edycja, niepasteryzowane. Tu jest napisane browar Sierpc Kasztelan, ale z tego co patrzyłem z tyłu, to jest napisane, że jest to Carlsberg Polska. Jest to piwko 5,5% alkoholu i niepasteryzowane, to mówiłem. Piwo jasne, mikrofiltrowane, słód jęczmienny. Tyle wiadomo o nim z etykietki. A do tego będzie piwko, co ja mówię, gra Mario Kart 8. O kurczę, jakie blade to piwo. Ale pieni się dobrze. Piana jest na 3 palce, rzekłbym. No, ale blade. Już mi się nie podoba. Aż tak bladych piwek nie lubię. Zobaczymy. Jedno mnie zaskoczyło, pamiętam, ale nie pamiętam co to było. Zapaszek standard. Standardowy, koncernowy browar. Nic tu się nie wyróżnia, także nie będziemy dalej o tym gadać. A, gierka. No, gierka to już co innego. Tutaj się już wyróżnia. Po pierwsze, jest to pierwszy tytuł, który zaliczyłem na Wii U, bo mam Wii U od nowego roku. I zaskoczył mnie graficznie, bo nie spodziewałem się, że aż tak dobrze to będzie wyglądało, bo no, traktuje się Wii U jako takie pół generacji, prawda, tej nowej. A Mario Kart wyciska naprawdę wiele. Wygląda to rewelacyjnie. Nie wiem, czy będę pamiętał, czy uda się to, czy może zmienię zdanie w trakcie filmiku, ale możliwe, że będzie też widać różnicę między jakością obrazu, bo to teraz, co widzicie, leci z Wii U, jest to zapisana rozgrywka, a będzie też filmik z YouTube'a, także widać, może będzie na filmiku widać, jaka jest różnica między tym rzeczywiście, jak płynnie to działa, bo działa super płynnie, graficznie jest naprawdę dobrze. Zastosowano taki ciekawy element, może nie element. Twórcy poszli i dokonali wyboru takiego, że postawili na płynność gry, na proste tekstury, ale ostre tekstury i takie żywe kolory. Ta ostrość z tymi żywymi kolorami i płynnością sprawia rewelacyjne wrażenie. Nie czuję się tego, że rzeczywiście tak naprawdę to wszystko w tle jest takie, no, po prostu proste.
I nie czuję się tego, gra się bardzo przyjemnie, a reszta mechaniki jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Do dyspozycji dostaliśmy w sumie niedużą liczbę trybów. Mamy ogólnie singla, mamy multikanapowego i mamy online single, online jedną osobę i online w dwie osoby. Tej ostatniej opcji nie próbowałem. W ramach tych poszczególnych głównych trybów, nazwijmy to, mamy wyścigi standardowe, po prostu, gdzie się liczy miejsce zajęte na sam koniec. Mamy wyścigi, gdzie najważniejszym wyznacznikiem jest czas ukończenia oraz trzecim rodzajem wyścigów jest to taka bitwa, gdzie każdy zawodnik ma nad sobą 3 baloniki i wygrywa ten, kto najwięcej takich baloników wzbije. A do dyspozycji właśnie mamy standardowe bronie, tak jakby dostępne tutaj, power-upy dostępne w grze. Także nie jest tego dużo, ale wystarczająco zdecydowanie. Jeżeli chodziłoby o to, co najważniejsze w wyścigach, czyli model jazdy, oczywiście myślę, że nikt się nie spodziewa czegoś innego. Jest to model stricte arkadowy, stricte zręcznościowy. Także o, chyba się ściemnił obraz. Teraz powinno być lepiej. No, przewinąłem niechcący. Albo się skończyło. Nie wiem, no nieważne. Także jest zręcznościowo, ale fajnie. Naprawdę fajnie. Teraz, żeby Wam powiedzieć, bo moim zdaniem ten model jest naprawdę ciekawie wzbogacony. Bo niektórzy mogą myśleć, że to jest tak naprawdę z takich prostych wyścigówek. Pamiętam z braciakiem kiedyś bawiliśmy się bardzo podobną w konwencji grą na peceta, Tunkar bodajże się nazywało, która teoretycznie ktoś mógł powiedzieć niemal identyczna. Też się jeździło po jakichś fikcyjnych mapach, kreskówkowa grafika, śmieszne odzywki, super jakieś bronie do dyspozycji i tym podobne. Ale tu pokazując, mówiąc na przykładzie tej gry, wyścigu zwykłego. Gdy włączamy na przykład wyścig w multi, możemy wyścig po prostu przejechać trzymając gaz i sterując naszym pojazdem. Można tak przejechać, prawdopodobnie nie wygramy, choć jest możliwość, że nie zajmiemy też również ostatniego miejsca. Ale Żeby uzyskać dobry wynik, żeby naprawdę dobrze nam poszło, to kierowca w Mario Kart 8 musi wykorzystywać inne elementy. Po pierwsze, musi na zakrętach wykonywać drift. Drifty są dwa rodzaje. Jest drift, dla mnie to tak nazywam, drift niebieski i drift żółty. Po prostu, kiedy wchodzimy w zakręt, trzymamy przycisk, podskakujemy, tak jakby kiedy podskoczymy i wylądujemy, wtedy driftujemy, trzymamy ten przycisk, wtedy z naszych tylnych opon, jeżeli jeździmy czterośladem, dwuśladem, to jeżeli mamy niebieski taki blask i puścimy ten przycisk, to mamy przyspieszenie. Kiedy ten blask jest żółty, mamy większe przyspieszenie. A więc musimy tych driftów używać. To już jest jeden element. Drugi element, musimy pamiętać, że każdy element otoczenia, który wybija nas w górę, nie tylko wyskocznie, ta, która o teraz, taka, ale również takie jakieś górki, bądź kiedy kret nam wykopie takie wybrzuszenie na drodze i na tym wyskakujemy, cokolwiek z czego wyskakujemy, wtedy również naciskamy ten przycisk od driftu i dostajemy małe przyspieszenie z wyskoku. Druga rzecz. To była druga rzecz. Trzecia rzecz. Warto pamiętać, że kiedy już wyskoczymy i włączy się nam ta lotnia, to też dobrze by było nią sprawnie kierować i trochę z niej wykrzesać. Ja zauważyłem, może to nie jest najlepszy sposób, bo nie czytałem akurat o tym, ale wydaje mi się, że lekkie opadanie wymuszone, nie że lecimy sobie zwykłym torem, tylko jeszcze dodatkowo jakby zniżamy lot, tylko tak powoli sprawia, że lecimy szybciej. Zbyt gwałtowne obniżenie też nam nie daje korzyści, ale takie lekkie obniżenie wydaje mi się, że przyspiesza nas i możemy na tym zyskać. Czwarta rzecz. Czwarta rzecz, o której dowiedziałem się dopiero pod koniec mojej zabawy z Mario Kart, przypadkowo, bo szukałem zupełnie czegoś innego o tych monetkach, które się tam zbiera na trasie. Otóż każde zebranie monetki daje nam bardzo malutkie przyspieszenie, ale podczas gry mamy na dole, na dolnym ekranie, teraz może przełączę się na drugi gameplay, tam powinno być to widoczne. Na dole mamy liczbę, w lewym dolnym rogu mamy liczbę monetek. I jest to liczba od 0 do 10. Im więcej tych monetek mamy, tym nasza ogólna szybkość jest wyższa. Czyli po prostu podczas jazdy musimy zbierać monetki. Niezależnie od tego, czy już mamy ich 10, to i tak każde zebranie na malutką chwilkę daje nam pewne przyspieszenie. Kolejna rzecz. Na mapach są skróty. Są skróty po prostu takie, które można wjechać i pamiętać o tym, żeby w nie wjechać.
Są po prostu zwykłe rozgałęzienia, które nie dają nam żadnego bonusu do tego, że będziemy szybsi od naszych rywali, ale są na przykład skróty, które kiedy źle je wykorzystamy, to stracimy. Bo na przykład skrót się może zaczynać piaskami, gdzie zostajemy spowolnieni. Skrót może zaczynać się przepaścią i jak źle wskoczymy tak jakby na ten, to spadniemy w przepaść i też na tym stracimy. Niektóre skróty mogą być zasłonięte i możemy o tym nie wiedzieć, że tam jest skrót. Po prostu trzeba czasami albo obserwować innych, albo wjechać na pałę. Z takich skrótów właśnie, które są zagrodzone, bądź na przykład poprzedzone są piaskami, na takie skróty najlepiej wjeżdżać jest przy użyciu power-upu grzybka, który przyspiesza. Akurat teraz jest na ekranie. Co jeszcze? Jeżeli chcemy wygrać, powinniśmy również korzystać, nie wiem, czy ta mechanika jest nazwana w instrukcji, bo nigdzie tego nie jest nazwane w samej grze, chyba, jeśli dobrze pamiętam, nie ma. To musimy korzystać z takiej jakby, nie wiem jak to się nazywa fachowo, ale nazwijmy to na potrzeby, bo nie jestem żadnym specjalistą w wyścigach, nie lubię, nie interesuję się motoryzacją, ale nazwijmy to taki tunel aerodynamiczny, czyli jeżeli jedziemy za kimś, to mamy przyspieszenie i możemy go łatwiej wyprzedzić, bo nasz pojazd ma mniejszy opór powietrza. Z tego musimy korzystać. Możemy również korzystać z takiego elementu, jak kiedy jedziemy na jak to powiedzieć, w miejscach, które nie są prosto, nie leżą tak jakby na poziomie ziemi, czyli na przykład jedziemy bokiem bądź do góry nogami, bo są takie miejsca na mapach, to wtedy nasze koła w pojeździe zmieniają się jak hover, czyli te nasze koła zamiast stać tak, to się kładą. Wtedy, kiedy nasze koła tak wyglądają, możemy poprzez zderzanie się z innymi graczami również zyskiwać bonus na prędkości. O, właśnie teraz. I o tym trzeba pamiętać. Dodatkowo te power-upy, które zdobywamy, możemy kraść. Nie wszystkie, ale część możemy. Może się to dla nas źle skończyć, bo kradzież działa również w drugą stronę. Kradniemy oczywiście tylko grzybki, które nas przyspieszają. Kiedy byśmy spróbowali ukraść na przykład muszlę, to już tak dobrze nie będzie, bo ta muszla po prostu nas trafi i będziemy stratni. Kraść możemy tylko grzybki, które u naszego rywala są trzy i krążą wokoło niego. Wtedy możemy ukraść jeden, po prostu wjeżdżając.
Co jeszcze? Aha, no i oczywiście dobrze jest wiedzieć, jak korzystać z power-upów, bo możemy z nich korzystać na pewno na dwa sposoby. Ale wydaje mi się, że jest jeszcze trzeci, który nie do końca poznałem. Czyli tak, załóżmy przykład power-upu banan. Kiedy wjeżdżamy na banana, który leży, zostajemy zatrzymani, wypadają z nas trzy monetki, z reguły chyba trzy. Tak, trzy zawsze wypadają. I no, mamy pewną stratę, prawda? Jeżeli to my używamy banana zarówno tak jak i muszlę czerwoną i zieloną możemy rzucić przed siebie bądź za siebie. Ale jest jeszcze trzecia opcja. Nie wiem, tak mi się wydaje, nie jestem jeszcze jej pewien w 100%, ale tak mi się wydaje, że jest opcja trzymania tych przedmiotów za sobą. Patent jest taki, że kiedy je trzymamy za sobą, kiedy ktoś w nas uderzy właśnie jakąś muszlą, czyli nazwijmy to pociskiem, to nic nam się nie dzieje, po prostu tracimy to, co trzymaliśmy ze sobą, ten przedmiot. Ale ja jeszcze tego do końca nie umiem. Raz mi się to udało zrobić tylko na chwilkę i dokładnie nie wiem, jaka kombinacja klawiszna za to odpowiada. Także może tyle, jeżeli chodziłoby o to, jakimi umiejętnościami powinien się wykazać po prostu chcąc wygrać dany wyścig. Jak widzicie, jest tych elementów sporo, naprawdę sporo. To nie jest taki prosty model jazdy, znaczy model jazdy może jest prosty, ale fajnie urozmaicony. Z rzeczy takich bardzo charakterystycznych, no to na przykład te power-upy. Tych power-upów mamy naście. Nie wiem dokładnie ile, około 12 myślę będzie. Na pewno mamy 3 nowe dla tej gry. Jest to bumerang. 3 razy możemy rzucić przed siebie takim bumerangiem. Mamy krwiożerczą roślinę, którą sobie uruchamiamy i ona może łapać wrogów, ale również zbierać dla nas monetki. I mamy taką trąbę, taki wielki jakby głośnik, który używamy raz i wszystko, co jest dookoła nas, zostaje rozwalone, nazwijmy to. No i oczywiście mamy tam jakieś 3 rodzaje muszli, bo mamy muszlę zieloną, czerwoną, niebieską. Zielona po prostu leci do przodu, czerwona jest namierzana do pierwszego przeciwnika naprzeciwko nas, za nami chyba nie wiem, czy jest namierzana. No, przed nami na pewno namierzanie jest. Niebieska z kolei leci po prostu do pierwszego gracza, który jest na pierwszym miejscu. Mamy właśnie banany, mamy ogniste kule, mamy bomby, mamy zamienienie się w rakietę, mamy grzybek przyspieszenia, mamy niezniszczalność, mamy błyskawicę, mamy smołę, Co tam jeszcze? Mamy taki zestaw 8 power-upów. No jest tego trochę. Także ogólnie gra jest mega przyjemna. Mega przyjemny jest również online. Poprzez fakt właśnie, że niektórych to może odrzucać. Mogę powiedzieć, że ta gra ma dużo losowości w sobie. I to w sumie prawda. Ale ta losowość sprawia, że każda rozgrywka przez długi czas trzyma cię adrenalina, bo możesz być pierwszy przez dwa okrążenia i zaraz za którymś power-upem dostaniesz trzy strzały czerwonymi muszlami i spadasz na piątą pozycję i już nie udaje ci jej odrobić. A z kolei może być odwrotnie, że jedziesz cały czas szósty i na ostatnim okrążeniu ci przed tobą mają pecha i wygrywasz. Także jest to fajny element, naprawdę, naprawdę przyjemnie się gra. Ja rozegrałem, jeżeli nie kłamią statystyki, bo one są takie trochę dziwne, trochę im nie ufam. Wychodziłoby na to, że przejechałem około 200 wyścigów. Choć coś mi się nie wydaje i stawiałbym raczej na setkę wyścigów online. No i oczywiście ukończyłem wszystkie pucharki w singlu na złoto. Nie trzy gwiazdki, tylko na złoto. Co? A, fajny element to są trasy te wielowymiarowe, czyli mamy trasy, które na przykład mogą zakręcać jak roller coaster, możemy jechać do góry nogami, bokiem. Są trasy, które na przykład możemy spaść i jechać pod powierzchnią teoretycznie toru, gdzie <clears throat> jedziemy na przykład pod wodą. Możemy po prostu lecieć na tej lotni. Tak jak mówiłem, są różne rozgałęzienia. Naprawdę trasy są fajnie zaprojektowane. Bardzo mi się podoba trasa. Chyba jej nie było tutaj na gameplayu. Trasa, gdzie wyskakujemy z samolotu i zjeżdżamy w dół po takiej jakby górze śnieżnej, bądź trasa, kurde, chyba taka <clears throat> coś z roślinami miała w nazwie. Po prostu prawie na całej trasie po bokach mamy takie pnącza zielone. Bardzo przyjemna trasa. W ostatnim pucharku jest ona, tak mi się wydaje. No i oczywiście, tak jak w każdym Mario Kart, które ja grałem, są wyścigi, są trasy stworzone na nowo dla tej gry. Są takie 4 pucharki i łącznie będzie tam 16 tras nowych, ale jest też 16 tras, czyli 4 pucharki tras wybranych z poprzednich części, czyli z Super Nintendo, z Game Boya, z GameCube'a, z Nintendo 64, z 3DS-a. I te niektóre mapki, które twórcy sobie wybrali, są po prostu w takich pakietach.
To jest właśnie fajne, że nadal nawiązują do swoich wcześniejszych dokonań. Oczywiście te trasy są ulepszone do tej wersji. Także co? Może tyle, bo widzę, że i tak wyszła długa recenzja. Nie będę dalej przedłużał tego. Naprawdę warto w to zagrać. Warto, warto, warto. Jeżeli macie i skusicie się, bądź już macie Wii U, to kupujcie naprawdę. Ja grę oceniam 4 na 4. Naprawdę masę frajdy. Jak może nie jest tak, jak że wracając do domu myślę sobie, o teraz zagram w Mario Kart. Ale jak patrzę sobie na to, to autentycznie mam ochotę w to zagrać. Jest to mega przyjemne w grze, nawet w online, bo o ile często sobie myślicie, a w online tam będą wyjadacze i będą mnie miażdżyć. Moim zdaniem matchmaking może nie jest jakiś rewelacyjny, ale z reguły fajnie mi się jeździło, nawet jak trafiałem na trudnych przeciwników, to zawsze był jakiś tam ubaw i wyzwanie po części. Czasami byłem zarzucany do dużo, dużo słabszych przeciwników. Raz w tą, raz we w tą. Naprawdę, naprawdę warto. 4 na 4. A piwko. Powiem Wam, że jak dla mnie to żadna edycja limitowana. To jest standard browar. Standard browar, który ja mogę porównać. Tak, standardowo do Carlsberga. Jak najbardziej. Carlsberg, jakiś na przykład Leszek, jakiś może Piast. Nie, Piast nie. Warka. O, taki standardowy browarek. Nic szczególnego. Dostępny w Biedronce, ale nie ma po co po to sięgać. No chyba że pod koniec picia piwka stwierdzę, o coś może, ale nie, raczej tutaj nic nie czuć szczególnego. Myślę, że kolejne piwo, które będzie i kolejna recenzja, która może się uda nagrać jeszcze dzisiaj, choć widzę, że już kamerka strajkuje, już tylko jedna kreska baterii. Ja jeszcze nie do końca jestem przygotowany z kolejnej gry, muszę sobie przygotować i umyślić, co tam Wam powiem, ale może się uda. Także tyle. I co? A przy okazji już tak trochę pociągnę może temat. Powiem Wam, co będzie następne. A więc co? Następna recenzja, która już gra skończona, więc teoretycznie już recenzja prawie gotowa. Muszę się przygotować. To będzie rycerz ze szpadlem. To będzie rycerz ze szpadlem.
Później. No później to już takie łatwe nie jest do określenia, bo może to być albo Bayonetta 2, albo Ocarina of Time z 3DS-a, albo może wrócę do dwóch gier, które zacząłem i nie skończyłem, czyli do Rayman Legends na PS3 bądź Sleeping Dogs. Zacząłem też przed GTA 5 na PS3. Nie wiem co najbardziej ciągnie mnie do Bayonety. Także pewnie będzie rycerz z łopatą, a później Bayonetta. A mam nadzieję, że jeszcze po rycerzu z łopatą, czyli po następnej recenzji, która może będzie zaraz po tym filmiku, uda mi się zrobić piwne bomby, bo już do tego przymierzam, już spisuję sobie pytanka. Możliwe, że jutro, u mnie jutro, <laughs> pójdę nagrać materiał w plener, bo jest taka całkiem niezła pogoda, choć zapowiadają śnieg, ale może gdzieś tam Wrocław ominie, także może jutro pójdę nagrać materiał, więc na weekend bądź na nowy tydzień by było. Także co? Tyle. A, piwko, ocena. Browar Sierpc. Tak naprawdę, poza tym, że tutaj nie ma nic szczególnego w tym piwku, to jest to taki całkiem smaczny browar, prawda? Który moglibyśmy dosadzić w klubie i nie wiedzieć, co pijecie. Taki jest może jego plus. Także nie jest źle, ale żeby było jakoś bardzo dobrze też, nie? Bardzo trudny wybór między 2 a 3. Ale niech będzie 2. 2 na 3. Po prostu średnie piwko. No, 2 na 4 to ja mówię. 2 na 4 po prostu średnie piwko. Na 3, na ocenę dobrą nie zasługuje. Możecie sobie spróbować. Moim zdaniem nic szczególnego. Kolejny browar z czarną nalepką, jeżeli dobrze pamiętam. Od Bojana. O, tyle jeszcze zdradzę. Moim zdaniem będzie lepszy, choć go jeszcze nie piłem, ale spodziewam się po Bojanie, że zrobili dobry browar. Także tyle. Trzymajcie się. Na razie.